Cześć kochani, tu Candymona. Dziś zapraszam Was na nowy filmik z cyklu Mierzymy i będziemy sobie mierzyć ubrania ze sklepu Shein. Jeżeli chodzi o te ciuszki, które wybrałam tym razem, to ja robiłam ankiety na Instagramie i pytałam Was, co najchętniej chcielibyście zobaczyć, natomiast nie było jakiejś konkretnej kategorii sprecyzowanej, tylko pisaliście, to znaczy zaznaczaliście, że w sumie to jest Wam obojętnie, jakie to będą ubrania, więc starałam się wybrać rzeczy z różnych kategorii, natomiast w takim już troszkę bardziej jesiennym stylu, dlatego mamy tutaj sweterki, jak widzicie nawet dość sporo sweterków. I wzięłam też spódniczki, które uznałam, że będą całkiem fajnie fitowały do tych takich jesiennych outfitów, więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o ubrania. Natomiast szybciutko powiem Wam jeszcze o czasie dostawy, bo ostatnio miałam kilka pytań na ten temat i powiem Wam, że ostatnio Shein naprawdę pobija wszelkie rekordy, jeżeli chodzi o prędkość dostaw, ponieważ kiedy złożyłam swoje zamówienie, to po jakichś trzech dniach dostałam informację, że zostało wysłane i paczka przyszła do mnie równo po tygodniu, więc naprawdę mega szybko to teraz wszystko przychodzi i myślę, że jeżeli złożycie zamówienie, to nie będziecie musieli zbyt długo czekać na swoje rzeczy. Natomiast teraz już przechodzimy do mierzenia tego wszystkiego. No i jako pierwszy wzięłam sobie sweterek, który wisiał na samym końcu tego wieszaka. Jak widzicie, to jest taki typowy, narzucany sweterek z takimi rękawami bąblowymi. Ogólnie mega mi się spodobał, bo widziałam go na Instagramie jeszcze w ubiegłym roku, że dziewczyny właśnie miały tego typu swetry i uważałam, że mega fajnie to wygląda, tak więc zdecydowałam się na niego. To jest rozmiar S, czyli trzydzieści sześć, tak więc zakładamy. No i właśnie tak się to prezentuje po założeniu. Jak widzicie, sweterek jest taki luźny, oversize'owy, więc ten rozmiar S jest zdecydowanie uniwersalny i będzie dobry chyba na każdego od rozmiaru S do X L. Jeżeli chodzi o te rękawy takie bąblowe, to naprawdę mega mi się podobają, aczkolwiek ja zdaję sobie sprawę, że tego typu sweterki ogólnie poszerzają. Więc jeżeli Wam to nie przeszkadza, no to moim zdaniem wygląda to naprawdę spoko i mega uroczo. Mi się to kojarzy z takim typowym zimowym klimatem, siedzimy sobie z kakałem gdzieś przed Netflixem, oglądamy Netflixa i tak siedzimy w takim sweterku. On jest naprawdę fajny, taki już cieplejszy, pomimo że to jest sztuczny materiał, to jest akryl sto procent z tego co patrzyłam tutaj na metce. Tak, dokładnie, sto procent akryl, natomiast on jest naprawdę ciepły, wbrew pozorom, bo często takie sztuczne swetry nie są ciepłe i są takie jakieś dziwnie dziurowane, że wiecie, że w ogóle nic nam nie ogrzewają, natomiast ten jest naprawdę spoko, więc jeżeli chodzi o jakość, to ja jestem bardzo zadowolona z tego, jak on jest wykonany, no i o ile tylko podoba Wam się ten fason, to mogę go Wam polecić. No i kolejny teraz będę mierzyła taki sweterek w urocze serduszka, który powiem Wam, że troszkę mnie zaskoczył, bo na żywo jest bardziej stonowany i delikatnie wpada w taki jakby lekki fiolet, a na stronie był bardziej różowy, taki w sensie neonowy różowy. Natomiast powiem Wam, że chyba ten kolor nawet bardziej mi się podoba niż ten, który był pokazany na stronie.
I jeżeli chodzi o rozmiar, to z tego co pamiętam, on był one size, tak, to jest jeden rozmiar rozciągliwy, więc on ma się dopasowywać po prostu do sylwetki. I jeżeli chodzi o materiał, to tutaj mamy sześćdziesiąt pięć procent poliestru, trzydzieści procent spandexu i pięć procent bawełny. Jeżeli chodzi o dotyk, to jest naprawdę też mega mięciusieńki, bardzo przyjemny w dotyku. Tutaj mamy też takie futrzaste elementy na tych serduszkach, naprawdę fajnie to wygląda, natomiast sweterek mega śmierdzi. Nie wiem dlaczego, bo te pozostałe rzeczy nie mają takiego dziwnego zapachu, a ten naprawdę nieprzyjemnie tutaj pachnie. Natomiast okej, zmierzę go, wiecie, po praniu nie powinno być już tego problemu, tak więc zakładam. No i tak się prezentuje ten sweterek po założeniu. Powiem Wam, że jest to chyba najsłodszy sweterek, który w ogóle posiadam w swojej kolekcji i wiem, że zaraz się posypią komentarze, że to jest dziecinne i zbyt słodkie, natomiast ja po prostu lubię taki styl, więc jeżeli Wam się nie podoba, to po prostu przewincie dalej i zobaczcie kolejną rzecz, która będzie już mniej słodka, a jeżeli lubicie takie słodkie rzeczy, to oglądajcie sobie dalej. No i jak widzicie, sweterek ma tutaj takie właśnie lekko bufiaste rękawki. Jeżeli chodzi o długość rękawków, to też są na mnie ok. Myślę, że na troszkę wyższą osobę z dłuższymi rękami też by jeszcze mógł być. Jeżeli chodzi o długość samego swetra, to tutaj sięga mi mniej więcej troszkę poniżej talii. I jak widzicie, on jest taki mega oversize'owy, one size'owy, ale fajnie się dopasowuje i fajnie wraca do tego swojego kształtu, więc mimo wszystko moim zdaniem układa się naprawdę spoko. Jeżeli chodzi o tył, to w sumie wygląda tak samo, czyli mamy właśnie serduszka na różowym kolorze, tak więc nie będę chyba już więcej gadała na temat tego sweterka i jeżeli tylko się Wam podoba ten styl, no to mogę go Wam polecić, pomimo tego, że niezbyt ładnie pachnie, ale tak jak mówiłam, upiorę i nie będzie to jakiś problem, tak więc przechodzimy dalej. No i myślę, że lecimy po kolei, czyli teraz sobie założę ten fioletowy sweterek. Od razu się w niego wbiłam, żeby już nie przedłużać i widzicie, jak się prezentuje, natomiast zanim zapomnę, od razu powiem Wam, że ma sześćdziesiąt pięć procent bawełny w składzie i trzydzieści pięć procent poliestru, więc to już jest taki troszkę bardziej naturalny materiał w porównaniu do tego poprzedniego, który był typowo sztuczny. Ale jeżeli chodzi o dotyk, to jest tak samo przyjemny, choć mam wrażenie, że ten nawet był bardziej przyjemny, taki wiecie, bardziej mięciutki, mięsisty, a ten już jest taki bardziej właśnie bawełniany, bardziej jak taka wełna jest w dotyku. No i mamy tutaj właśnie materiał z takimi delikatnymi włoskami. Oczywiście wiadomo, że takie materiały troszkę pogrubiają, więc tutaj już w to nie wnikajmy. A jeżeli chodzi o rozmiar, to ta bluzeczka, ten sweterek, bluzeczka, bardziej taka bluzeczka w sumie, to jest to również one size, czyli mamy tylko jeden rozmiar i on się po prostu dopasowuje do sylwetki. Tutaj też mam jeszcze sporo luzu, jeżeli chodzi o szerokość, więc tutaj jak najbardziej rozmiar jest uniwersalny, pasuje nawet na mnie, więc skoro pasuje na mnie, no to będzie pasował tak samo na wszystkie osoby od rozmiaru S do X L.
Tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o ten sweterek. Tutaj długość rękawków jest już troszkę dłuższa, bo jak widzicie, kiedy ja mam tak na siebie, no to już tak mi się delikatnie zwijają, ale też nie jest to jakieś bardzo mocne. Ogólnie podoba mi się ten styl hiszpanki, można tutaj sobie też troszkę rozpiąć, żeby było bardziej sexy, w zależności jak chcecie nosić. Tak więc tak to się prezentuje. Długość tego sweterka też nie jest jakaś mega długa, ale tak samo do spodni, czy też do spódnicy z wyższym stanem myślę, że będzie naprawdę spoko. Tak więc ja jestem zadowolona, no i lecimy dalej. Teraz zmierzę tę bluzeczkę, jest również taka mega urocza, ponieważ ma serduszko i różowy kolor. To jest właśnie taki typowy, pastelowy baby pink. Jeżeli chodzi o rozmiar, to w tym przypadku wzięłam L-kę, bo tak mi wypadało, jeżeli chodzi o rozmiary, które były podane na stronie. Natomiast powiem Wam, że to też jest taki mega rozciągliwy materiał, tak więc założę go i pokażę, jak wygląda. Rozmiar, tak jak mówiłam, oczywiście się dopasowuje, natomiast mam wrażenie, że ta bluzeczka chyba najbardziej pogrubia mnie ze wszystkich, które wybrałam sobie do tego filmu, aczkolwiek mimo wszystko podoba mi się, jak wygląda. No ja po prostu lubię takie słodkie klimaty. Jeżeli chodzi o materiał, to tutaj mamy już sto procent akrylu, więc jest to materiał typowo sztuczny. Ale powiem Wam, że nie czuję się w nim jakoś strasznie zapocona. Mam wręcz wrażenie, że w tym sweterku było mi bardziej gorąco niż w tej bluzce, która jest taka właśnie typowo sztuczna. Więc to wszystko już zależy od materiału. No bluzeczka jest naprawdę spoko. Tutaj długość też jest taka stosunkowo krótka, bardziej crop topowa. Tutaj u mnie do talii sięga i to ten rozmiar L, więc pamiętajcie, że jeżeli bierzecie mniejszy rozmiar, to może być troszkę różnicy i może być odrobinkę krótszy, na przykład jeżeli weźmiecie S-kę. No tak, tak to się prezentuje. Nie wiem, co miałabym Wam jeszcze powiedzieć. Sami widzicie, jak to wygląda. Tak więc przejdziemy chyba do ostatniej tej krótkiej bluzeczki, takiego właśnie sweterka, który mam w tym filmiku. I w tym przypadku również mamy sześćdziesiąt pięć procent poliestru, trzydzieści procent spandexu i pięć procent bawełny, więc już taki bardziej sztuczny materiał i jest to produkt również one size, czyli tylko w jednym rozmiarze, rozciągliwy, zakładam. Tak to się właśnie prezentuje po założeniu i powiem Wam, że ten sweterek ma chyba najbardziej taką transparentną strukturę ze wszystkich, które do tej pory zakładałam, bo tutaj widzę, że przebija mi biustonosz. Pod każdym z tych sweterków miałam ten sam biustonosz założony, a pod tym najbardziej go widać i zazwyczaj, kiedy patrzę w lustro, to mniej widzę niż później na nagraniu, więc wydaje mi się, że na nagraniu będzie to jeszcze bardziej widoczne. Natomiast sami widzicie, jak to się prezentuje. Myślę, że jakiś taki biały topik może by pasował tutaj pod spód albo beżowy, taki wiecie, na sam biust i wtedy by nie było za bardzo widać tego prześwitywania biustonosza. Natomiast jeżeli chodzi o długość, no to tak, tutaj mamy dość krótką tę bluzę, jak widzicie podnosi mi się cały czas do góry i gdybym chciała ją założyć tak bardziej na ramiona, no to już całkiem mega króciutka by się zrobiła, więc ja wolę ją w takiej właśnie wersji a la hiszpanki, natomiast wtedy rękawy są mega długie i jak widzicie tutaj na mnie już troszkę za długie wręcz.
Więc tak to wygląda. Jeżeli chodzi o ten sweterek, to powiem Wam, że mega mi się podoba ten fason i od razu mi się rzucił w oczy, kiedy go zobaczyłam na stronie. Więc fason jak najbardziej na tak, natomiast nie do końca mi się podoba właśnie to, że on tak troszkę prześwituje. Być może to jest też kwestia tego, że ja mam jednak większy rozmiar, a to jest one size i po prostu musiał się bardziej rozciągnąć, żeby na mnie pasować. I gdyby ktoś miał mniejszy rozmiar, no to wtedy by się mniej rozciągał i wtedy może mniej by był ten efekt prześwitywania widoczny. Nie jestem w stanie tego stwierdzić, bo ja mam taki rozmiar, jaki mam. Kurczę, biustonosz mi się zaczepił tutaj o bluzkę. Okej, już odczepiłam. Więc tak to wygląda. Tył tak samo. No moim zdaniem ogólnie jest spoko, tylko jest właśnie ten minus, że prześwituje. No i nie do końca dobry jest ten rozmiar na mnie, jeżeli chodzi o długość rękawków. No i co? Myślę, że przejdziemy teraz do spódniczek, więc tutaj wybrałam sobie dwie spódniczki. Pierwsza jest taka bordowa. Uznałam, że na święta będzie naprawdę fajna i będzie fajnie pasowała do tego typu jasnych rzeczy. Na przykład właśnie do białej góry. Tak więc myślę, że po prostu do tego sweterka ją założę. Ta spódniczka jest to rozmiar M i jest to poliester z domieszką spandexu, więc ona jest taka troszkę rozciągliwa i tutaj w talii się fajnie dopasowuje, natomiast nie jest ani za szeroka, ani za luźna, więc moim zdaniem w sam raz trafiłam z tym rozmiarem. Jeżeli chodzi o długość, to na mnie jest do kolan. Jak zapewne wiecie, ja mam niecały metr sześćdziesiąt, więc jestem dość niska. Na wyższą osobę pewnie by była troszkę krótsza, natomiast i tak nie uważam, żeby była za krótka, nawet jeżeli ktoś miałby wyższy wzrost. Tak to się prezentuje, jest taka fajnie rozkloszowana i powiem Wam, że podoba mi się to, że nie jest mega wymięta, bo ja ogólnie tych rzeczy, które mam w tym dzisiejszym filmie, w ogóle nie prasowałam, żadnej z tych rzeczy, więc to jest sukces, bo przy większości filmów musiałam coś prasować, bo tamte materiały były takie bardziej sztuczne i mnące, a te są naprawdę na tyle spoko, że nie musiałam kombinować i po prostu wyjęłam z paczki, założyłam na siebie, no i widzicie, jak to się prezentuje. Ogólnie spódniczka z tyłu jest zapinana na zameczek, więc to nie jest tak, że ona jest na gumce i się tak typowo rozciąga, tylko jednak ten rozmiar talii jest powiedzmy, że mniej więcej dopasowany, natomiast rozciąga się delikatnie, żeby się dopasować. Ja jestem naprawdę zadowolona z tego, jak ta spódniczka wygląda, z tego, jak się układa. Myślę, że naprawdę fajnie trafiłam i do takich właśnie zimowych klimatów z białymi sweterkami będzie idealna. Tak więc ja jestem zadowolona, nie wiem jak Wy, dajcie znać, co o niej myślicie, a teraz zakładam kolejną spódniczkę. I ta spódniczka również jest w rozmiarze M, natomiast skład to jest osiemdziesiąt pięć procent bawełny i piętnaście procent poliestru, więc już taki bardziej naturalny skład. No i jak widzicie, spódniczka wygląda na taką ala jeansową.
Zakładam. No i zmieniłam sobie od razu górę, bo powiem Wam, że na stronie Shein zobaczyłam ten outfit i mega mi się spodobał, jako taki właśnie dopasowany do siebie, w sensie ta fioletowa góra i właśnie taka spódniczka, ale jeansowa biała. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że niestety nie do końca dobry jest ten rozmiar spódniczki na mnie, bo tutaj w brzuchu jest mocno obcisła i widać, że aż wręcz mi się tak jakoś dziwnie zapada, jest mega dopasowana, natomiast w talii mogłaby być jeszcze troszkę węższa. Więc jeżeli chodzi o rozmiar, no to tak jak mówię, nie do końca i niestety na mnie nie wygląda to aż tak fajnie jak na modelce ze strony. Natomiast jeżeli chodzi o samą rzecz tak osobno, o spódniczkę, no to powiedziałabym, że wygląda tak jak na aukcji. Po prostu fason nie jest do końca dla mnie dobry, natomiast spódniczka sama w sobie wygląda dokładnie tak jak na zdjęciach. Tutaj ma takie jakby przecierane, rozdzierane elementy, no i dół jest jakby niewykończony, tylko mamy właśnie takie strzępki. Długość spódniczki trochę krótka, jeżeli chodzi o wysokie osoby, na mnie myślę, że jest jeszcze ok, spokojnie mogłabym w niej wyjść na miasto i nie bałabym się, że tyłek mi będzie widać, choć już tutaj z tyłu jest troszkę taka krótkawa, więc tak jak mówię, tutaj wszystko zależy od tego, jakie spódniczki lubicie. Widzicie, jak to się prezentuje, tak więc teraz przechodzimy do kolejnej rzeczy i słuchajcie, została mi już ostatnia, czyli została mi właśnie ta sweterkowa sukienka. W tym przypadku jest to rozmiar L, no i jeżeli chodzi o materiał, to jest to sto procent akryl, więc mamy taki bardziej sztuczny materiał, ale tak jak mówiłam, chłodniej mi w nim niż właśnie w tym fioletowym, gdzie mamy bawełnę, więc jeżeli nie lubicie się pocić, no to nawet może być to lepsze dla Was, tak wiecie, wbrew pozorom, bo czasem się wydaje, że mega sztuczne materiały będą gorsze, a okazuje się, że one są wręcz chłodniejsze. Natomiast jeżeli chodzi o długość, to jak widzicie, tutaj mam ją taką w kolanko, tę sukienkę, więc myślę, że jest spoko ta długość, nie jest za krótka. Zdecydowanie już na takie jesienne czy nawet zimowe dni powinna być spoko. Jeżeli chodzi o talię, to też jest tutaj całkiem nieźle dopasowana, choć ja bym sobie założyła jeszcze jakiś paseczek. I tak to się właśnie prezentuje z paskiem. Oczywiście mój ulubiony pasek z listkami, cały czas go zakładam chyba do wszystkich rzeczy, które są jakieś takie szersze w talii i chcę sobie tę talię podkreślić. Więc tak to wygląda. Ogólnie troszkę podkreśla brzuch ta sukienka, no bo ona, wiecie, jest taka bardziej dopasowana, nie jest zbyt szeroka, więc wiadomo, że troszkę będzie widać, ale myślę, że nie jest to jakiś mega mocno podkreślający fason, więc i tak uważam, że wygląda spoko. Rękawki mają spoko długość, tutaj troszkę może na mnie są za długie, ale myślę, że takie też jeszcze ok, w sam raz. Nic mi się tutaj nie zwija, nic się nie zbiera. Jeżeli chodzi o szerokość rękawów, to też jest taka fajna, że tak powiem, przyjemna w użytkowaniu, więc ja jestem zadowolona z tego, jak ta sukienka wygląda. Możecie dać znać, co Wy o niej myślicie i co ogólnie myślicie o tych rzeczach, które Wam dziś pokazałam, które najbardziej się Wam podobały i napiszcie mi też, co chcielibyście zobaczyć w kolejnych tego typu filmikach.
Będę to brała pod uwagę, kiedy będę wybierała następne rzeczy. Natomiast na dziś to już by było wszystko, co miałam Wam do pokazania, więc jeżeli filmik się spodobał, no to zostawcie łapkę w górę, będzie mi naprawdę bardzo miło. Ja dziś się już z Wami żegnam, dziękuję Wam bardzo za oglądanie, no i do zobaczenia następnym razem, pa pa!